Cześć, witam was Space Spartan w kolejnym odcinku ze serii Race On. Dzisiaj mam dla was to, co chciałem już od jakiegoś czasu dla was przygotować, ale niestety musiałem troszeczkę się w tym wstrzymać, ponieważ gra, która dzisiaj będę wam pokazywać, wyszła tylko na PlayStation 3 i z tego względu, że wyszła tylko na PlayStation 3, grabery mają niestety problem ze zgrywaniem materiałów z PlayStation 3 ze względu na zabezpieczenia HDCP, które są HDCP, które są nałożone na system PlayStation 3 i niestety trzeba sobie sprawić pewne urządzonko, w tym przypadku u mnie jest to splitter, który umożliwia obejście zgrywania obrazu z konsoli PlayStation 3. Dzisiaj mam dla was grę, no typowo full arkadową, pełną gębą, w pełnym wymiarze. Jest to druga w sumie z serii i druga z cyklu odsłona Motor Storm, mianowicie Pacific Rim. Moim zdaniem chyba jedna z najlepszych gier arcade'owych, jaka się kiedykolwiek pokazała. Jest ich trochę, ja nie mówię, że nie, ale to jest chyba jedna taka z lepszych, która jest na rynku i która była wówczas na rynku. Ekskluzyw tylko na PlayStation, a mianowicie na PlayStation 3. Pierwsza część, która się pokazała, była takim typowym pokazem, na co stać PlayStation 3 i to się udało. A druga część robiła tylko to lepiej. Po prostu dodano jeszcze więcej zawartości, dodano więcej tras, dodano więcej aut, dodano więcej fur, dodano więcej możliwości kustomizacji troszeczkę. Przede wszystkim trasy są lepsze. Może zacznijmy sobie już tutaj pomału grać, damy sobie standardowe rejsy. Nie będziemy tutaj za bardzo wydziwiać. Może na początku sobie pojadę Monster Truckiem moim ulubionym. Nie wiem, czy można zmieniać, czy mam już poodblokowywane jakieś... Mam change model, tam mam jakieś, a nie, mam dwa tylko modele odblokowane. Dobra, no niech będzie bagażówa. Pojedziemy. Dawno nie grałem w Motorstorma, to też fajny czas, żeby sobie go przypomnieć. No i już, jedziemy z tym koksem. Mówię, druga część serii Motor Storm, robiąca wszystko lepiej niż poprzednik. O dziwo, mimo wszystko zapowiedzi, jakie były ustalone, gra miała działać w 1080p, tak samo jak pierwsza część, ale niestety nie działa. Gra działa tylko w 720, niestety, no trudno. No ale mimo wszystko po tak długim czasie gra wyszła w 2009 roku na przestrzeni 2008-2009 roku. Może trochę ściszę tutaj. I nawet na dzisiejsze standardy nie wygląda, że... Ale jak się wtedy pokazała, a było to niedługo po premierze konsoli, znaczy, no nie aż tak niedługo, ale już jakiś czas PlayStation 3 było na rynku, ale akurat się Co ty, koleś, robisz? Skasował mnie, skasował się i zadowolony z życia. Ale to jest właśnie też jedna z fajniejszych rzeczy, która jest w Motorstormie. Oprócz, że jest arcade pełną gębą, to jeszcze jest pełna swoboda. Oczywiście może trasy nie są jakoś mocno otwarte, są tak trochę korytarzowe, znaczy nie wszystkie, nie wszystkie. To jednak jest jakaś swoboda i fajnie, że można sobie pojechać wariantem, który nam się podoba, gdzie nam się podoba, którędy nam się podoba, można na przykład najechać na tego kolesia, co mi się nie udało. To jest przewaga Monster Trucków, one może nie są za szybkie i za zwrotne, ale za to wszystko dewastują na drodze. Gra działa 720, jak powiedziałem, ale mimo wszystko twórcy osiągnęli dosyć dobre rezultaty. Może gra nie pokazywała jakiegoś, druga część zwłaszcza, kunsztu, jeśli chodzi o grafikę na PlayStation 3, ale wyglądało to wszystko fajnie. Ta na przykład trasa teraz w dżungli, gdzie jedziemy, wszystko miało takie swoje jakby detale, ociekało w nie, można powiedzieć, czyli te krzaczki, drzewka, woda, błoto, modele samochodów, to wszystko wygląda nawet do dzisiaj fajnie. Mówię, to nie jest jakaś pierwsza liga, ale wygląda to dosyć zacnie i znośnie. Sztuczna inteligencja tych zawodników daje znowu o sobie znać. <laughs> To śmiesznie czasami jest na trasie tutaj średni. Czym jest ogólnie Pacific Rim? Nie Pacific Rim, tylko Pacific Rift, jeśli chodzi o Motorstorma. To jest typowa gra wyścigowa, z tak można powiedzieć, z pseudo-otwartym światem, gdzie liczy się tylko to, żebyśmy dojechali szczęśliwie do celu, ale podane jest to w taki sposób, jakby tu ugryźć, jakby to wam przekazać, to po prostu twórcy zrobili coś takiego, że prowadzili właśnie tak samo, tak jakby, nie wiem, wyścigi tak, tego typu arkadowe na jakieś tam inne tory, inne wyżyny, czyli nawet jeśli do tej pory ścigaliśmy się gdzieś w jakichś arcade'owych wyścigach, nie wiem, na przykład jak Wipeout, albo nie wiem, poprzednie odsłony V-Rally, albo nie wiem, na przykład co jeszcze można do Motorstorma. Właśnie ciężko porównać coś do Motorstorma, bo Motor Storm jest grą jedyną w swoim rodzaju, nie ma nic takiego innego na rynku. Ewentualnie teraz, co się pokazało w zeszłym roku, nie, w tym roku, sorry, jest coś takiego, co się nazywa Onrush i to można powiedzieć, że i można powiedzieć, że Onrush to jest taki typowy Następca serii Motor Storm. Gra ogólnie nie spotkała się z jakimś dużym... Pokażę wam w ogóle tego Onrusha na moim kanale też, nie będzie z tym problemu. Tym bardziej, że powiem szczerze, że chciałem sobie go kupić, ale teraz 5, dokładnie jutro, pokazuje się on w Game Passie, w subskrypcji Game Pass na Xbox One i ściągnę go sobie właśnie i dodam do biblioteki, żeby go dla was ograć też, ale chciałem sobie go kupić i właśnie Onrush to jest taki jedyny spadkobierca i przedstawiciel tego, co spuścizna taka po właśnie Motorstormie, bo Motor Storm skończył swoją przygodę z konsolą Sony na czwartej części, bo trzecia część to był Arctic Edge i on się pojawił na PSP, a ostatni był Motor Storm Apocalypse i ta apokalipsa to już nie. Apokalipsa już była przekombinowana, tam wszystko się działo właśnie w postapokaliptycznym świecie, w takim settingu, takim zniszczonego świata, jakby ścigaliśmy się po takich zniszczonych miastach i to jest najsłabsza odsłona, ta odsłona jest najgorsza w moim mniemaniu, nie tylko w moim, ogólnie nie spotkała się z dobrymi ocenami, z dobrym przyjęciem przez graczy. I właśnie Onrush, i tu zrypałem, ale się może jeszcze jakoś z tego wykaraskam, nie. Onrush to jest taka spuścizna po Motorstormie, a Motor Storm właśnie to jest taki, to co zrobiła właśnie firma, zapomniałem jak oni się nazywali ci twórcy. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. To co zrobili z Motorstormem, to właśnie wynieśli gry arcade'owe na nowe wyżyny i tak zostało. I to jest tak na dobrą sprawę stworzyli nowy gatunek, jeżeli chodzi o gry arcade'owe i gry w otwartym świecie, gdzie się tak ściga, bo naprawdę nie ma innej takiej gry, jeżeli chodzi o konsolę, która oferuje taki, jakby można powiedzieć, otwarty świat i opcję możliwości skończenia wyścigu na dużo różnych sposobów. I dajmy sobie jakąś inną trasę może. Niech będzie Colossus Canyon. Pojadę sobie teraz moim drugim pojazdem, który lubię bardziej w Motorstormie. Jest to motor i motocykle. I powiem szczerze, że właśnie twórcy Motorstorma, jak oni się nazywali? Nie wiem, zapomniałem, sorry. A chwila, zaraz sobie sprawdzę, bo mam tutaj, niech się mi tylko załaduje. Zaraz sobie sprawdzę na pudełku, bo leży tutaj niedaleko. No niestety gra wczytuje się. O. Zaraz sprawdzimy. Nie przygotowałem się, sorry. Grę stworzyło... Nie no, gra powstała spod skrzydeł Sony, z tego co widzę.
No i widzicie, dlatego nie pamiętam, bo dokładnie nie jest tak dokładnie napisane, ale Motor Storm chyba został, znaczy twórcy na pewno się jakoś nazywają, ale gra wyszła spod skrzydeł Sony, dlatego to jest też ekskluzyw tylko i wyłącznie na PlayStation 3 i dlatego. Dobra, nie będę teraz znowu ściemniał, nie chcę się tutaj. Widzę, że jest pokazane, że gra chodzi na Havoku i to jest prawda, bo gra chodzi w Havoku, bo fizyka w grze jest też bardzo fajna. Havok to jest właśnie ten jeden z elementów implementowanych w silniki gry, który głównie odpowiada za fizykę, która jest w grze. I rzeczywiście w Motorstormie fizyka jest, no, stoi na dosyć wysokim poziomie. Zapomniałem tych twórców i teraz będzie mnie to gryzło. Dobra, olejmy tych twórców. Powiedzmy, że gra jest pod skrzydeł Sony, a jeżeli gdzieś tam się dopatrzę tych twórców, to wam dopiszę tutaj, żeby nie mówić, że ten. Przygotowałem się do dupy, jeszcze mi się tutaj coś z dźwiękiem stało, widzę. I rzeczywiście to, co stworzyli twórcy Motorstorma, to zapisało się na kartach gier wyścigowych, bo mówię, no nie ma drugiej gry. Jedyne co właśnie to tylko ten Onrush na tą chwilę, takie coś. Gra oferowała naprawdę dosyć sporo, dużo, sporo. Długi czas rozgrywki, bo sporo może nie, bo elementów w grze nie ma dużo. Jakiś jest zwykły standard race, to co jedziemy teraz. Czyli zwykła zabawa z przeciwnikami na torze. On się nazywa Wreckfest, a nie, Wreckfest to jest właśnie ten główny tryb gry, gdzie jeździmy i pniemy się po szczeblach. Może nie tyle kariery, ale po prostu twórcy nam dają listę wyzwań, które musimy zrobić i trzeba ukończyć. Wiem, że chyba każdą trasę na danym pojeździe, czyli na każdym gatunku pojazdu, na każdym, tak jakby. No tu chyba zrypałem, no. Tu nie było jednak splitu. Nie tyle, że na każdym, znaczy no na każdym gatunku pojeździe i na każdym trybie trudności. Bo trybów trudności mamy tutaj trzy. I na każdym trybie trudności chyba trzeba ukończyć wyzwania. Tras jest dosyć sporo, bo tras jest chyba, z tego co pamiętam, 20 albo 16.
Znowu się wrypałem w rzekę. To też nie było dobre, to nie było dobre rozwiązanie z mojej strony. Ale dobra, że jakoś stąd wyjedziemy. Ale to jest właśnie to, co mówiłem wcześniej, że gra oferuje w pewnym sensie taki dosyć otwarty świat, więc nie ma problemu, że ja wpadłem. Tam akurat gdzieś wcześniej wjechałem i nie mogłem tam jechać. Ale nie było problemu na przykład, żeby teraz wjechać tutaj do rzeki i sobie tą rzeką pojechać. Okej, straciłem trochę, robiąc ten manewr. Spoko, o tak jak teraz. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym sobie go wykonał. I właśnie tym wyróżniał się Motor Storm. To właśnie jest przede wszystkim jego pierwsza zaleta. Można taki powiedzieć pseudo otwarty świat, który nam oferuje gra. I to wyda. I mówię, do tej pory jedyną grą jeszcze później, o może tak, która się pokazała i podobna była do tego, co oferował Motor Storm, to był Colin McRae i ten, znaczy to nie był Colin McRae, to już był Dirt, Wreckage on się chyba nazywał, dobrze pamiętam? Chyba tak. Gdzie właśnie to było też na modły bardziej Destruction Derby niż takiego otwartego ścigania się. Ale on też taką oferował tam jakąś swobodę graczowi, ale jedną z gier, które oferuje swobodę, no to jedyną grą, która oferuje taką swobodę w wyścigach, no to to jest właśnie Motor Storm i teraz niedawno wspomniany przeze mnie właśnie Onrush. I mówię, to przede wszystkim jedna z zalet gry. Druga zaleta to trasy, świetnie przygotowane i wymodelowane trasy. Mimo że to działało w 720, ale fajną robotę to na tamte czasy robiło. Fajnie te trasy wyglądały. Fajnie się po nich ścigało, trzeba było uważać, tak jak teraz, bo nie wiadomo, co się za krzakiem ten czai. Można też się w kogoś wkomponować, jak widać. Dosyć zaawansowana właśnie fizyka jak na tamte czasy. Dość mocno rozbudowany system kolizji, bo może na motorze tego nie widać, ale jak jedziemy tam jakąś ciężarówką albo jakimś tam bugim czy monster truckiem, to widać, jak się sypią fajnie elementy z niego, jak gdzieś tam przywalimy gdzieś za mocno. Ragdoll też postaci, właśnie jak się gdzieś wysypiemy na motorze i nam postać leci, to ragdoll też w postaci jest fajny. Otwarte duże trasy, bardzo dużo możliwości poruszania się. No i tak pokrótce można opisać Motor Storm, ale przede wszystkim oprócz tego fun, który płynie rozrywki. Fun, fun, o właśnie. No widzicie, ragdoll postaci bardzo fajnie wygląda. Fun, który płynie rozrywki, tam nieodność, typowa arcade'owa gra, ale... No znowu zrypałem. Znowu się chciałem wsypać do tej rzeki.
Właśnie tutaj też są takie elementy na trasach, że czasami widać, że to może być skrót i gdzieś można sobie pojechać, a wcale tak nie jest i znowu bym się wkomponował do tej rzeki. I właśnie ten fun i miód płynący z gry, to też przede wszystkim jedna z cech, którą się charakteryzuje Motor Storm. No mówię, jedynka była fajna, robiła fajną robotę, ale dwójka robiła to jeszcze lepiej. Po prostu nawet jak się przegrywa w tej grze, to fun i tak jest ten. Po prostu wylewa się z ekranu i nawet do tej pory jadę w to już któryś raz z rzędu. No właśnie, znowu myślałem, że to jest skrót. Ale to też, że dawno nie grałem, bo Motor Storm jest też grą typu taką, tego typu, że jednak trzeba troszeczkę tych tras się wykuwać na pamięć. One nie są jakieś skomplikowane, nie są jakieś, no, jak to się nazywa, trudne do zapamiętania. Jak się wykuje na pamięć, to wiecie, gdzie każdy skrót wjechać, gdzie pojechać, gdzie nie. Ja odstawiłem trochę Motorstorma i już się zapomniałem, jak gdzie się jeździ. Tutaj na milimetry też to było. Więc to tak pokrótce można opisać Motorstorma. Mówię, wyszła jeszcze trzecia część. Dziwię się, że nie ma w planach. Nie wiem, czy Sony właśnie albo nie wydelegowało gdzieś tych ludzi odpowiadających za Motorstorma i porozsyłało ich chyba po innych swoich studiach, bo po Motorstormie właśnie została tylko ta garstka ludzi, która pracowała i właśnie to jest chyba też te studio, które pracowało przy właśnie Onrushu, tym najnowszym, bo Onrush powstał w kooperacji razem z Codemasters i właśnie za grę odpowiadają ludzie z Codemasters i odpowiadają ludzie z tego studia, które zrobiło Motorstorma. Muszę sobie przypomnieć, bo mówię, mam dziurę we łbie. Na pudełku od gry jest tylko napisane, że to jest Sony, ale Sony to wydało, ale producenci gry właśnie zapomniałem. Tak się przygotowuję do moich materiałów. Właśnie wstyd i hańba, sorry za to. Nie, ale i właśnie twórcy ci tworzyli tego Onrusha w kooperacji z Codemasters. Właśnie mówię, sam jestem ciekaw, bo jeszcze nie miałem okazji sprawdzić tego Onrusha. Sam jestem ciekaw, co tam nie pykło w tej grze, bo gra od twórców Motorstorma, a i mało tego, gra, którą jeszcze robili twórcy Motorstorma, to jest Drive Club. I dlatego tym bardziej ciekaw jestem, co tam nie pykło, że Drive Club odniósł tak spektakularny sukces, Motor Storm, cała seria, oprócz tej trójki może, ale i tak odniosła tak spektakularny sukces, a ten Onrush jest tak krytykowany przez graczy, a dlatego chciałem sobie go kupić, na szczęście Xbox i Microsoft nie wyręczyli, bo jak ktoś ma subskrypcję Game Pass, może sobie śmiało sprawdzić tego Onrusha teraz za darmo, od jutra dokładnie on się pojawi. Dobra, przejedźmy sobie może jeszcze jeden wyścig. Nie wiem gdzie. Może tu. Czym by sobie teraz pojechać?
Może ciężarówą. Się kobznijmy na koniec. Soundtrack. Jeszcze, bo teraz mi tak się przysłuchałem. Soundtrack też jest bardzo spoko w Pacific Rifcie. Sony wydaje swoje gry, jeżeli chodzi o ekskluzywy, wyglądają świetnie, gra się świetnie, ale też jeszcze Sony trzeba przyznać to, że zawsze dba o ścieżki dźwiękowe w swoich grach i to rzeczywiście jest prawda. Bo ścieżka dźwiękowa w Pacific Rifcie, jak i w poprzednim i nawet w Complete daje rady. Tam są znani wykonawcy, są dosyć znane zespoły, znani wykonawcy, znane nurty i znane gatunki. I to naprawdę fajnie wpada w ucho. Tym bardziej w takiej dynamicznej grze, jaką jest właśnie Motor Storm. I mówię, że za darmochę będzie można sprawdzić właśnie od jutra tego Onrusha i dlatego będę mógł wtedy wydać werdykt, co tam rzeczywiście nie iskrzy w tej grze, bo nie chce mi się wierzyć, że gra twórców Motorstorma i Drive Cluba i jeszcze tego, jak się nazywa, i jeszcze z kooperacją razem z tym, no, z Codemaster i to nie wychodzi, to albo coś na własne życzenie tam spirtolili, że tak powiem, albo może twórcy się tak znają, no nie mam pojęcia. Nie twórcy, tylko krytycy. No zobaczymy piątego, zobaczymy jutro. Tak czy owak, jeżeli nie graliście jeszcze Motorstorma, co mnie bardzo zdziwiło, no to właśnie po to wam robię ten film, żeby wam o tej grze przypomnieć, bo o tej grze trzeba wiedzieć i w tą grę trzeba zagrać. Nawet jak się nie lubi racerów, nie trzeba być jakimś znawcą i specjalistą, żeby stwierdzić, że ta gra to jest po prostu fun. Przede wszystkim fun i przede wszystkim w tą grę się gra dla fanów. To nie chodzi o grafikę, to nie chodzi o to, o fizykę, to też robi wszystko fajną robotę, to też ma duże znaczenie, ale przede wszystkim Motor Storm to fun i jeszcze raz fun. Bo model jazdy jest... Widzieliście? To było super. Normalnie mi tylna ośka odpadła. No, rzadko w grach się takie coś zdarza. Nawet Colin nie ma takiej destrukcji. I to jest właśnie ta fajna, fajna fizyka, która występuje w grze. No naprawdę. Więc nie trzeba być jeszcze tym wirtuozem jakimś gier wyścigowych, żeby stwierdzić, że ta gra jest po prostu super i że to jest gra po prostu dla każdego. Tak jeszcze próbuję coś wynaleźć, co można o Motorstormie powiedzieć. No, jeżeli chodzi o sprzedaż, no to gra sprzedała się dosyć dobrze na PlayStation 3, bo nie oszukujmy się, to jest jedna z tych gier, która jest system sellerem i to, co wspomniałem, to jest ekskluzyw prosto od Sony.
Czyli takie oczko w głowie, takiego tym bardziej się zastanawiam, dlaczego Motor Storm został porzucony. Co poszło nie tak, bo mi się wydaje, że zamiast takiego Onrusha jakby zrobili typowo kolejną odsłonę Motorstorma, jakby Sony dało zielone światło, ale no nic dziwnego, jak się zamyka studia i rozsyła się ludzi po całym swoim tam korporacji do tworzenia innych gier, no to tak się kończy, studia się rozpadają, dobrze, że to nie jest tak w takim stylu, jak robi to EA, no ale tak się to kończy, no i teraz ciężko będzie w sumie, no chyba że Sony zatęskni za Motorstormem i coś się zmieni, ale to trzeba by było tych samych ludzi z powrotem skrzyknąć i dać im zielone światło i z pełną swobodą stworzyli nowego Motorstorma i mi się wydaje, że mając możliwości takie, jakie oferuje nam teraz PlayStation 4 Pro, no to ta gra by rozwaliła po prostu mózgi wszystkim. Bo jeżeli taki Onrush jest słabo odebrany, a gry i tak wygląda świetnie, jeżeli na PlayStation 4 wychodzi takie coś jak Gran Turismo Sport i rozwala czaszki, nie tylko o oprawę chodzi, ale o całą zaawansowane, zaimplementowane, zaawansowane funkcje w grze, no to jak twórcy, albo chociażby taki głupi Wipeout, który jest tylko arcade'owym też takim future racerem, i to wszystko, bo to wszystko, tak na dobrą sprawę, a i tak fan miód płynący z rozgrywki jest po prostu mega, no to jeżeli by dodali do tego opcję grania w VR, a czemu nie, tą grę by się po prostu grało, no fan by był razy 1000, bo skoro Wipeout na przykład Omega Collection jest sam w sobie super grą, jeszcze do tego ma wsparcie do VR-a, to jakby taki Motor Storm nowy powstał na PlayStation 4 ze wsparciem na VR-a, to ja nie mam pytań, to ta gra jest skazana na sukces. To już nie chodzi o nowych odbiorców tej gry, ale chodzi o to, jaki przyciągłaby procent nowych graczy i na pewno by się tak wydarzyło. Więc dziwię się Sony, że nowy Motor Storm nie chyba że może mają jakieś plany względem PlayStation 5. Może coś jest na rzeczy, może czegoś nie wiemy, może jeszcze o czymś nam nie mówią. Ale mi się wydaje, że ja tak sądzę, że marka Motor Storm jest jednak już pogrzebana niestety. I na szczęście są te trzy części, no tak jak powiedziałem na samym początku, z najsłabszą trójką na czele, na końcu, na czele z najlepszą dwójką, bo Rift 1 jest jaki jest, on jest fajny, ale no nie umywa się do jedynki. Jego można odpalić, można sobie w niego pograć, ale jeżeli chcecie poczuć to takie 100% Motorstorma, no to odpalcie Pacific Rifta i wtedy dostaniecie naprawdę mega fajną gierę.
Mówię tak, dużo trybów rozgrywki, może dużo trybów rozgrywki nie, ale dużo tras do przejechania, dużo modeli aut, dużo, nie tyle modeli, ale dużo rodzajów, bo od quadów po motocykle, po ciężarówki, monster trucki, rally cary i takie, no i na tym kończąc można powiedzieć, mamy cały wachlarz i ten model do jazdy jest tak dostosowany, że po prostu nieważne czym jedziemy, gra się fajnie i czerpiemy z gry fun. Jedyne, co może już tak troszeczkę przeszkadzać, to to, że gra działa w 720p i rzeczywiście jak się to odpali na czymś większym, no może troszeczkę tak jakby, no nie wiem, może tak jakby troszeczkę kole w oczy ta grafika już na dzisiejsze standardy, ale ogólnie no gra jest po prostu mistrzowska i naprawdę, jeżeli jeszcze nie graliście, zagrajcie sobie przynajmniej w te dwie pierwsze, bo Motor Storm a Apokalipsę możecie kompletnie olać, bo ta gra jest naprawdę beznadziejna. I z całym szacunkiem i z respektem do serii, ale Apokalipsa jest beznadziejna. Dajcie szansę dwójce i tu, nawet teraz, bo takich gier jest mało. Mówię, oprócz Onrusha macie tylko tego Pacific Rima, Pacific Rifta od Motorstorma i od Sony i naprawdę jest w co pograć. Nawet jeżeli gracie w coś innego, a chcecie się odstresować, wrzucić na luz i pograć coś innego, no to to jest taka właśnie gra na takie posiedzenia. Krótkie wyścigi 3-4 dziennie i jest spoko, nie? W każdym bądź razie tyle o Motorstormie, mówił dla was Space Spartan, za niedługo pokażę wam coś nowego. Prawdopodobnie wam zrobię materiał o tym Onrushu i spróbujemy może sobie jakoś go porównać nawet do takiego Pacific Rifta, więc zobaczymy, co jest z tym Pacific Rimem. Muszę go oglądnąć w końcu mimo wszystko, bo jeszcze go nie oglądałem. Więc naprawdę gra spoko. Mówił dla was Space Spartan, do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć!